Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe w Radomiu działa od kilkudziesięciu lat. W tym czasie wyszkolono wielu ratowników, którzy co roku dbają o zdrowie i życie osób wypoczywających nad wodą. Założycielem WOPR-u w Radomiu był Zdzisław Radulski, który podczas Dnia Ratownika wspominał początki funkcjonowania jednostki. Wszystko zaczęło się od pacjenta, który pewnego dnia przyszedł po pomoc do Radulskiego.
Zaproponowałem, żeby załatwił dobrą działkę, a ja mu wyleczę kręgosłup. No i tak się zaczęło. I na tej ziemi, na której stoicie, to dzięki mojej umiejętności posługiwania się ćwiczeniom na kręgosłup, załatwiliśmy tą działkę. Z tego się niezmiernie cieszę. No i tak się zaczęło. No a potem to było, trzeba było kombinować pieniążki, na coś postawić. No, nie mieliśmy pieniędzy, bośmy tam nie dostawali pieniążków, ale ze składek tam jakoś tam się, prawda, kombinowało, żeby ta działka była.
Podczas sobotniego wydarzenia przygotowano wiele atrakcji.
Przygotowaliśmy pływanie na łodzi motorowej typu RIP. Mamy do dyspozycji łodzie wiosłowe, deski SUP, deski ratownicze. Po prostu nasza jednostka jest dużą jednostką, nie wszyscy w niej się znają i po to to święto zostało zrobione w takiej formie, aby ludzie się zapoznali, zintegrowali, a przy okazji ci, co sobie zasłużyli, dostali odznaczenia.
Obecnie radomski WOPR liczy 400 aktywnych członków. Ratownicy dbają o bezpieczeństwo na terenie kilku kąpielisk w regionie radomskim, m.in. w Pionkach, Kozienicach czy Szydłowcu. Pracują także nad polskim morzem, a nawet na zbiornikach wodnych na całym świecie.